Czuję się zaniepokojony, dlatego że po tym, gdy doręczono, to znaczy tak, 10 września zeszłego roku poszukiwał mnie policjant, bo sprawę przeciwko komuś, ale z moim udziałem jako świadka prowadzi komisariat w Kątach Wrocławskich. Później po wielu, wielu miesiącach, wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, po ponad 8 miesiącach doręczono mi to wezwanie, jak się okazało właśnie w tej sprawie prowadzonej przez Kąty Wrocławskie. Później doręczono mi to wezwanie w tej samej sprawie prowadzonej przez Kąty Wrocławskie. Nie stawiłem się, bo mnie nie informowano w jakiej sprawie, czyli niby usprawiedliwiałem za każdym razem moje niestawiennictwo, otrzymałem przeprosiny od komendanta miejskiego policji w Krakowie, ale proszę Państwa, nie jest wykluczone, że oni na mnie zapolują. Informowałem Państwa w tym materiale PPP 155 opublikowanym 29 maja. Ziobro ma wziąć łapówkę za mnie od ING Banku Śląskiego, faszyzm w policji. Proszę Państwa, poinformował mnie mój przyjaciel, informator, że miałem być zatrzymany 12 czerwca w sądzie apelacyjnym w Warszawie, gdy miała być rozpoznawana moja apelacja od wyroku w sprawie z mojego pozwu i ten wyrok był wydany przez Sąd Okręgowy w pierwszej instancji, Sąd Okręgowy w Warszawie, to była sędzia Bożena Rzewuska. Ja złożyłem apelację i miała być 12 czerwca miała się odbyć rozprawa apelacyjna w tej właśnie sprawie. I w związku z tym, że miałem się nie stawić, gdybym odebrał to wezwanie w terminie, to znaczy po 2 tygodniach od jego awizowania, to byłoby już po wyznaczonym mi na 4 czerwca terminie mojego stawiennictwa. Mógłbym się nie stawić i wtedy 12 czerwca w sądzie apelacyjnym w Warszawie zatrzymałaby mnie policja. Potem, proszę Państwa, gdy opublikowałem ten materiał, to otrzymałem mailem informację, że sąd apelacyjny w Warszawie odroczył wyznaczoną na 12 czerwca rozprawę apelacyjną w sprawie, o której mówię, i dostałem następne zawiadomienie z 6 czerwca. Zawiadomienie: Sąd Apelacyjny w Warszawie, Trzeci Wydział Pracy i Ubezpieczeń Społecznych zawiadamia Pana jako powoda o rozprawie apelacyjnej w sprawie z powództwa Zbigniewa Kękuś przeciwko ING Bank Śląski S.A. w Warszawie o odszkodowaniu, które odbędzie się w dniu 23 lipca 2019 roku. Jednocześnie sąd informuje, iż termin rozprawy wyznaczony na dzień 12 czerwca 2019 roku został odwołany. Zatem, proszę Państwa, nie jest wykluczone, że będą mnie chcieli zatrzymać 23 lipca. No bo na przykład może dojść do pomyłki i komisariat policji w Kątach Wrocławskich. Komisariat policji w Kątach Wrocławskich, proszę Państwa, to jest Komisariat kierowany przez komendanta, przez komisarza Roberta Batora, podwładnego tego pana, to jest komendant wojewódzki policji we Wrocławiu, nadinspektor Tomasz Trawiński, któremu ostatnio nowa minister Elżbieta Witek, następczyni w resorcie MSWiA Joachima Brudzińskiego, takie miłe rzeczy opowiadała. To ogromna radość i duma, kiedy słyszę od osób przyjeżdżających do Polski, a przyjeżdżają tu przeróżne delegacje zagraniczne, które mówią, że zazdroszczą nam naszych służb. To, że służby tak świetnie funkcjonują, to zasługa przede wszystkim moich poprzedników, a także waszego generała, powiedziała Elżbieta Witek. No jak świetnie funkcjonują, w tym komisariat kierowany przez tego pana, przedstawiłem Państwu i udokumentowałem. Najpewniej, proszę Państwa, przyczyną przeniesienia tej rozprawy, o której w tym zawiadomieniu, z 12 czerwca na 23 lipca jest wyznaczenie mi obrońcy z urzędu. Przy czym ja wniosek o wyznaczenie mi obrońcy z urzędu złożyłem w apelacji złożonej pismem z 28 listopada. Zawiadomienie o tym, że rozprawa odbędzie się w dniu 12 czerwca, wysłano do mnie w dniu 25 kwietnia. I nagle na 6 dni przed tą rozprawą apelacyjną dowiaduję się, że sąd przychylił się, sędzia Michalik, o ile dobrze pamiętam, przychyliła się mojemu wnioskowi, wyznaczono mi adwokata, obrońcę z urzędu, pełnomocnika z urzędu, adwokata Michała Romaniuka, który doręczył mi potwierdzenie tym oto pismem. No i cóż, panie adwokacie Michale Romaniuk, niech mi pan tej sprawy nie zepsuje, bo to jest wygrana sprawa. Wrócę jeszcze za chwilkę do ING. Zatem, proszę Państwa, takie to było pilne, że aż nachodzono członków mojej rodziny, naruszano mir domowy, nękano członków mojej rodziny we wrześniu ubiegłego roku. Po tych dwóch wezwaniach, które Państwu przedstawiłem, na które się nie stawiłem z przyczyn, o których wspomniałem, cisza. Nie wzywają mnie po raz kolejny. Być może nie wzywają mnie dlatego, że ja wysłałem do przełożonego autorów tych wezwań Andrzeja Kułagi zawiadomienie, że ja już nic nie pamiętam z tego, co się działo kiedyś tam we Wrocławiu, że może nie ma sensu, żeby mnie dalej wzywać, bo pierwsze, nic nie pamiętam, a drugie, gdybym nawet pamiętał, to proszę Państwa, jeśli patrzę, co wyprawiają z tym moim kolegą, Piotrkiem Rybakiem, to póki co ja mam występować w tej sprawie w charakterze świadka, ale przecież rychło może się okazać, że również i ja jestem ścigany. Wobec tego z całą pewnością odmówię składania zeznań. Być może zatem zrezygnowano z przesłuchania mnie, zrezygnowali po 2 dni tego Pana i podwładni komendanta głównego policji pana Szymczyka. Na wszelki zaś wypadek, ponieważ jak wspomniałem, obowiązuje mnie jako obywatela Polin stosowanie się do zasady ograniczonego zaufania, skierowałem pismo do komendanta komisariatu policji w Kątach Wrocławskich, komisarza Roberta Batora, wniosek o sporządzenie i doręczenie mi wyjaśnienia, czy w dalszym ciągu zamierza mnie przesłuchać w sprawie, o której mówię, no i wniosek o niewydanie policji nakazu zatrzymania mnie w dniu 23 lipca w sądzie apelacyjnym w Warszawie, gdy stawię się na tą rozprawę, o której mówiłem, albowiem nie z mojej winy nie byłem dotychczas przesłuchany w sprawie, którą prowadzi komisariat kierowany przez tego pana, a wyłącznie z winy tego pana, no i osób, które doręczają mi wezwania sporządzane z naruszaniem prawa, pozbawiające mnie możliwości dowiedzenia się o tym, w jakiej sprawie mam być przesłuchany. Podobne pismo skierowałem do prokuratora rejonowego dla Wrocławia Fabryczna pani Joanny Kopczyńskiej-Biskup. To jest pismo z 12 lipca 2019 roku. To pismo również wysłałem do pana Batora 12 lipca 2019 roku. Wysłałem również pismo, bo ja sobie mogę pisać, a oni się mogą pomylić, to wysłałem również pismo do komendanta stołecznego policji, nadinspektora Pawła Dobrodzieja, wysłałem 12 lipca 2019 roku, w którym informuję wniosek o odmowę wykonania przez policję w Warszawie wydanego ewentualnie przez Komisariat Policji w Kątach Wrocławskich, Prokuraturę Rejonową dla Wrocławia Fabryczna, nakazu zatrzymania mnie w dniu 23 lipca w Sądzie Apelacyjnym w Warszawie. No i przedstawiłem szerokie uzasadnienie dla tego mojego wniosku. Załączyłem do tego pisma do komendanta stołecznego policji kserokopię tych dwóch pism. Skierowałem, proszę Państwa, również pismo do pani Witek, minister spraw wewnętrznych i administracji z 12 lipca, wniosek o wydanie policji nakazu odmowy wykonania wydanego ewentualnie przez Komisariat Policji w Kątach Wrocławskich, Prokuraturę Rejonową dla Wrocławia Fabryczna, nakazu zatrzymania mnie w dniu 23 lipca w Sądzie Apelacyjnym w Warszawie. No i przedstawiłem uzasadnienie, załączyłem te wspomniane przeze mnie wcześniej pisma do komendanta komisariatu pana Batora w Kątach Wrocławskich, do pani Kopczyńskiej-Biskup, prokuratora rejonowego i do komendanta stołecznego policji pana Dobrodzieja. Załączyłem również pismo, które skierowałem 28, to znaczy kopię pisma, które 28 maja 2019 roku skierowałem do Joachima Brudzińskiego. To pismo wpłynęło w dniu 29 maja 2019 roku do Brudzińskiego, a pismem tym złożyłem kilka wniosków, między innymi o przeprowadzenie przez ministra spraw wewnętrznych i administracji postępowania wyjaśniającego mającego na celu ustalenie, dlaczego jeśli 10 września 2018 roku tak pilne było przesłuchanie mnie przez policję w tej sprawie, o której wspomniałem wcześniej, że aż naruszano mir domowy i nękano członków mojej rodziny, to dlaczego nie doręczono mi wezwania do daty sporządzenia tego pisma. Ja dopiero później dowiedziałem się, że te wezwania, które Państwu prezentowałem, były, czyli do mojego stawiennictwa w czerwcu tego roku, dotyczyły tej właśnie sprawy. Proszę.